40 tysięcy sztuk trzody chlewnej w tak małej miejscowości, która liczy około 800-900 mieszkańców.
Tam będzie ferma na 6,5 tysiąca macior. To jest skala w Polsce absolutnie nieznana. Nie ma takich nigdzie i nigdzie, nie, to znaczy są zamiary, ale nikt tego dotychczas nie zrobił.
Z wentylacji tych pomieszczeń gospodarskich w powietrze będzie emitowane około 3 milionów metrów sześciennych tych gazów na dobę, czyli mieszanki powietrza z tymi gazami.
Oni powinni mieć 2000 hektarów na zagospodarowanie gnojowicy. Z jakim oni rolnikiem podpiszą umowę, jak każdy rolnik ma płytę gnojową u siebie. Tu założyliśmy stowarzyszenie takie nad tym jeziorkiem, nie? Nie wiem, czy państwo wiecie. No kto tam przyjdzie? Tam ma być sportowo-rekreacyjno-wędkarskie, nie? No kto tam pójdzie posiedzieć sobie, czy z wnukami, czy z dziećmi, nie?
Dowiedzieliśmy się, że dokumentacja, raport w gminie jest od 2016 roku. W drugiej połowie 2016 roku został złożony. Wójt w tym czasie przyjeżdżał do nas kilkakrotnie na zebrania, mówił o naszych sprawach społecznych z różnymi problemami, ale nigdy nie wspomniał o tym, że w gminie jest taki raport i że jest inwestor, który zamierza taką inwestycję realizować.
Mamy już tutaj fermę jedną czynną, druga jest nieczynna, właśnie tego właściciela, którą może w każdej chwili uruchomić. Jeżeli my, mieszkańcy, zezwolimy na postawienie takiego olbrzyma, można powiedzieć to w cudzysłowie, nie mamy racji bytu tutaj, ponieważ te odory, które będą się wydobywały z tego obiektu, z tych budynków inwentarskich, zagrażają naszemu zdrowiu.
W czwartek odbędzie się drugie spotkanie z mieszkańcami, w którym ma uczestniczyć wójt oraz inwestor. Już wkrótce emisja całego reportażu z Waplewa.